Zaczniemy od snu, bo sen jest odpoczynkiem dla czystej duszy, to jeszcze wczoraj mówiłem. W niej i w czasie spoczynku przebywa Duch Święty i napełnia ją swoimi darami. Nie warto zasypiać w grzechu ciężkim, bo nic nie otrzymacie. Wsłuchajmy się bliżej, jak to Maria wyjaśnia. Nawet w śnie dusza jest pojona łaską. Przypominam, dusza czysta. A Boża obecność daje jej siłę i chęć do wzrastania w świętości. Człowiek o czystym sercu, udając się na spoczynek, składa więc swoją duszę w ręce dobrego Boga. Skłania się człowiek w ręce dobrego Boga, gdy idzie spać, aby ją umocnił na dalszą drogę, do dalszej drogi i usposobił na tę drogę we wszystkie potrzebne łaski. Dusza człowieka, jeśli jest czysta i opróżniona ze światowych pragnień i pożądań, odpoczywając, oddaje chwałę Bogu, bo i we śnie podlega woli człowieka, a więc wznosi się w czasie spoczynku do Boga i z Niego czerpie radość nieuświadomioną, która jednak powiększa pragnienie duszy w dążeniu do Boga. Czyli jeśli zasypiamy jak barany, czyli bez pacierza, to nic nie zyskujecie. Nie ma żadnego lądowania w Bogu. Sen jest, Matka Boża mówi, błogim stanem. Stanem pełnego zawierzenia dziecka swemu ojcu. To idzie zrozumieć perfekcyjnie przez matkę i dziecko. Przyglądnijcie się, w czyich rękach dziecko błogo zasypia. Matka Boża <clears throat> tu nas podprowadza pod ten błogi sen. Sen jest błogim stanem, stanem pełnego zawierzenia dziecka swemu ojcu, ponieważ dusza nie podlega wówczas rozumowi, bo ta przestrzeń jest rozłączona przez sen, ale tylko i wyłącznie woli i śmiało przystępuje do tego, kogo miłuje. To jest logiczne. <clears throat> Aby tak się działo, żeby nasza dusza w momencie naszego zasypania automatycznie przystępowała do Boga, do tego, kogo miłuje, Matka Boża wyjaśnia, aby tak się działo, dusza musi być jednak czysta. Należy więc pamiętać o rachunku sumienia i wieczornej modlitwie. Wszystkie niedoskonałości w uczynkach, w słowach, myślach, a także wszelkie zaniechane dobro powinno być uświadomione przez sumienie człowieka. Kiedy regularnie, Matka Boża mówi, czyni się codzienny rachunek sumienia, grzechy pojawiają się nadal, ale zmniejsza się ich liczba i ciężkość. I wzrasta świadomość grzechu, słabości i pragnienie poprawy. Za grzechy musi pojawić się żal. Kiedy się pojawi, musi nastąpić w duszy skrucha. Nie uda się poprawić wszystkiego od razu i jednocześnie, Matka Boża wie. I dlatego to o tym mówi. Dlatego codziennie można postanawiać o poprawie jakiejś konkretnej słabości i prosić, co jest konieczne, o pomoc Ducha Świętego, Anioła Stróża i swojego świętego patrona. Oczywiście i tu Matka Boża tak pokornie mówi, ja również chętnie pomagam w dobrych postanowieniach moich dzieci, czyli ucieczka do Matki Bożej, aby ochraniała. Nie poddawajcie się, kiedy nie widzicie efektów swoich starań. To nic nie znaczy, jeśli tylko się nie poddacie. Dobry Bóg obdarzy was w końcu łaską, widząc wasze bezowocne wysiłki. Po rachunku sumienia przeproście za wszystkie przewinienia waszych dusz i proście o przebaczenie. Przy tym, jak już prosicie o Boga o przebaczenie, przy tym dziękujcie za to, że Bóg miłosierny przebacza wam wszystko. Odmówcie wieczorną modlitwę, pamiętając, że sen również należy poświęcić Bogu, aby w pełni należał do Niego. Usypiając, oddalcie od siebie troskę o sprawy doczesne, a miejcie świadomość, że możecie nie doczekać ranka i wielu z was umiera właśnie nocą. Zamartwianie się o kolejny dzień, Matka Boża mówi, jest stratą czasu. Powierzajcie się mojej opiece i oddawajcie w ręce Ojca. Składajcie swe dusze w Jego miłujące ręce, tak abyście byli przygotowani pozostawić swoje dusze w Jego rękach na zawsze. I moi drodzy, musimy pamiętać, w ten sposób nie zaskoczy nas śmierć nigdy w czasie snu, bo my jesteśmy oddani w ręce Boga, czyli wtedy taka śmierć jest najcudowniejsza. Bo wszystko załatwione, wszystko poustawiane w pełnym zawierzeniu, bo jesteśmy przygotowani, by pozostawić swoją duszę w rękach Boga na zawsze. Jeśli więc rano się obudzicie, bądźcie szczęśliwi, że żyjecie, aby jeszcze pokutować za grzechy i modlić się o miłosierdzie dla tych, którzy najbardziej go potrzebują. Otrzymujecie bowiem szansę, aby oddać wasze dusze w ręce Boga jeszcze więcej uświęcone. Ci zaś, którzy nie otrzymują już kolejnego dnia, otworzą oczy w nowej rzeczywistości. Jednak bez lęku, widząc się w całych rękach Boga, w którego rękach usypiali. Wasze dary dla Boga nie mogą już wzrosnąć. Chodzi o moment śmierci. Słowa, z którymi usypiacie, będą tymi samymi, w jakim obudzicie się w przyszłym życiu. To już wyjaśniał Pan Jezus i niejednokrotnie w naszych orędziach. Jak to jest ważne, z jaką intencją człowiek umiera. Z jakimi sprawami z tego świata odchodzi. Z takimi się budzi i zaczyna się wtedy dramat człowieka na tamtym brzegu. Nie tylko Matce Bożej chodzi o zasypianie nocne w Bogu, ale i o to ostatnie uśnięcie, aby ono było Bogu, bo wtedy słowa, z którymi usypiacie, uśniecie ostatni raz, będą tymi słowami, z jakimi obudzicie się w przyszłym życiu. A jeśli to będzie świadomość Boga, zanurzenie w Bogu, to jakie to będzie cudowne wasze przejście.
Składając więc wasze dusze w ręce Boga, wzywajcie imienia Jezusa, wspominając na mnie, abym zawsze była blisko was. Dlatego przypominam, sprawdźcie swoje piersi, czy macie tu medalik Pana Jezusa, krzyżyk, czy macie Matkę Bożą. To ma swój ogromny również wydźwięk waszego życia w Bogu. Nie zapominajcie o waszych aniołach stróżach, o patronach w niebie, ale wypowiadajcie z miłością imię mojego Syna. Niech rozbrzmiewa na ziemi chwała Jego, niech odbija się echem po całym niebie. Dobranoc, moje dzieci. Kiedy zechcecie odpowiedzieć i wezwać mojego imienia, wówczas ja będę wypowiadała imię Jezus. Jestem zawsze przy moim Synu. Jestem zawsze przy was. Rozkochajcie się w Matce Bożej. Zasypiajcie z Niepokalaną. Nie lękajcie się nigdy, zawierzając się mojej opiece. Oddawajcie chwałę Bogu nawet we śnie, bo imię, którego wzywacie usypiając, będzie wznosiło się echem do nieba. Możecie nakazać waszym duszom, aby powtarzały je całą noc, czyli to słowo Bóg, to słowa miłości. Moja duszo, tej nocy tylko wychwalasz Boga. O tym też nigdy nie wiedziałem, dzieci. Nigdy. I ona to będzie czyniła. Ty odpoczywasz. A za tą noc nagromadzi się kolejny zbiornik łask i uświęcenia ciebie. Dusze są tam, gdzie umieścicie je usypiając. Jak żeś usnął po pijanemu, no to będziesz miał tą duszę w butelce i w barze. Wszystko, cokolwiek zrobimy w innym wymiarze, pomyślcie, to są przestrzenie nieprawdopodobne, przed którymi Matka Boża nas stawia. Dzieci, ja w życiu tego nie słyszałem. Dusze są tam, gdzie umieścicie je usypiając. Korzystajcie z tej łaski, oddając każdą chwilę swego życia Bogu. Błogosławię was wszystkich w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.